Hej, hej, siemanko, witam Was wszystkich bardzo serdecznie, Bartek z tej strony i zapraszam Was na długo oczekiwany update'cik odnośnie mojego zbiorniczka trzysta litrów. Zaczynajmy. Wczoraj we filmiku zadałem Wam pytanie, e, właściwie postawiłem Wam taką zagadkę, albo też nie dopowiedziałem fakt, e, ponieważ tutaj jedną rzecz zmieniłem w ostatnim tygodniu e, odnośnie nawożenia w zbiorniczku. Mianowicie skończyło mi się żelazo, skończyło mi się nawóz mikroelementowy. No i mówię sobie, no to czas przygotować nową daweczkę. Otwieram szafę, patrzę, a tam niestety, jeżeli chodzi o nawóz, data ważności żelaza z Intermagu to już troszeczkę przeszła, bo to żelazo całe aż stwardniało w tym woreczku. No i mikro, podobna sytuacja była, także na bardzo, bardzo długi czas widocznie mi starczyło to, co ostatnio miałem zrobione. No i po prostu nie bawiąc się już w zamawianie nowych, że tak powiem, preparatów do rozcieńczenia, zamówiłem sobie już gotowy nawóz mikroelementowy wraz z żelazem z Intermagu. No i wlałem sobie to do mojego zbiorniczka. Popatrzyłem, mówię, no pierwsze co to na pewno wyjdzie pył na szybach. Co się okazało na drugi dzień? Pyłu zero. Ale oprócz tego, że nie było pyłu, był jeden bardzo zadziwiający efekt. Mianowicie Rotala Red Blood z powrotem z zielonej zaczęła nabierać koloru czerwonego. Jeżeli chodzi o alternaterę Reineki Mini, ona już się praktycznie cała zrobiła różowa. E, tutaj ta roślinka, którą cały czas szukałem, jak się nazywa, to jest, e, kurczę, może źle to powiem, ale to jest Cuphea anagalensis czy coś w tym stylu. I ona o dziwo zrobiła się pomarańczowa. Także e, takie tutaj się podziały dziwne rzeczy. Araguja oczywiście tutaj też nabrała o wiele lepszych kolorów. I to samo jeżeli tyczy się tutaj o Rotale mm, Orange Juice, a także alternaterę zwykłą. Wszystkie rośliny plus, plus Bacopa colorata z tyłu. Wszystkie rośliny czerwone, czy też jak tutaj Alternatera Rosnervik i moja ulubiona tutaj Ludwigia glandulosa. No wszystkie te czerwone roślinki, roślinki pomarańczowe, roślinki kolorowe, nie dość, że dostały bardzo wyraźny kolor, no to jeszcze nie wystąpiło w ogóle praktycznie pylenie, jeżeli chodzi o szyby.
I co się stało dalej? Powiem Wam szczerze, że rośliny wystrzeliły w górę. Może jest to też powiązane z tym, że równocześnie bardzo mocno pilnowałem dwutlenku węgla w akwarium, aby po prostu był podawany regularnie i żeby było go dużo. No ale też ewidentnie było widać, że w tym akwarium brakowało porządnego mikro i porządnego nawozu żelazowego. Prawdopodobnie blokady na roślinach powstały wskutek deficytów właśnie z jakichś, jakichś, jakichś tych pierwiastków mikroelementowych. No, ja nie będę się tutaj wgłębiał w których, bo to już trzeba być, kurczę, nie wiem jak oblatanym, <laughs> jeżeli chodzi tutaj o te wszystkie braki, niedobory i tak dalej. W każdym bądź razie no, zauważalne jest, zauważalne jest to, że rośliny ruszyły od tego momentu. Ja sobie na, na trzeci dzień stosowania, że tak powiem, tego nawozu mikroelementowego z żelazem Intermagu też wsypałem, znaczy wsypałem, no, wstrzyknąłem, że tak powiem, odpowiednią dawkę do nawozu do, do słupa wody. I też po trzech dniach stosowania tego nawozu no, nie było zbytnio pylenia na szybie, także oprócz tego, że rośliny ruszyły, od razu to widać tutaj chociażby po Didiplis, czy też właśnie po Kuphei, czy po Rotalach, którym, jak mówiłem wcześniej, ewidentnie coś brakowało. Pomocnik numer trzy tutaj ze mną film nagrywa, więc nam troszeczkę poprzeszkadza. No to tak myślę, że właśnie było to spowodowane właśnie jakimiś niedoborami tutaj mikroelementów. No, mógł być to też dwutlenek węgla, chociaż dwutlenek węgla raczej wiadomo jest takim katalizatorem, który przyspiesza wchłanianie wszystkich innych makroelementów i mikroelementów przez rośliny, także podejrzewam, że to, że było tego dwutlenka dużo, plus to, że w końcu ten nawóz był świeży, zrobiony w odpowiednich proporcjach, to wszystko, że tak powiem, podziałało odpowiednio na roślinki, no i one, że tak powiem, no kolorowo się ładnie tutaj zaznaczyły w akwarium. No co jeszcze Wam powiem? Stabilność zbiornika widać, że jest dosyć duża w tym momencie. Przyrost masy roślinnej jest dosyć duży. Tu ta prawa strona, jak widzicie, w ogóle środek i część tutaj takich szpalerów się potworzyła wolnych i tak dalej. Ja po prostu pousuwałem wszystkie roślinki, które wydawały mi się, że już są marne, liche i nic z nich nie będzie, więc te wszystkie roślinki wyleciały, natomiast to, co się dało, to zagęściłem. Jak chociaż tutaj Hedyotis salzmani, czy Eriocaulon, czy tam macie dalej Ludwigię Mini Esperet, Rotale Orange Juice, tam dalej Alternathere Reineckii, Hydrocotyle Japan, tutaj tak samo Hydrocotyle, tutaj mamy Alternathere Reineckii, Ludwigia Mini Esperet, Eriocaulon, Hedyotis salzmani, Rotala Marcandra Green, plus e, Limnophila Belem, bardzo fajnie się tutaj rozwija, e, Rotala Colorato i Polygonum Sao Paulo. E, tam mamy Eustrialis stellata, jedziemy sobie dalej, e, pełzacz bagienny, e, potem mamy dalej, e, potem mamy, co tam mamy? Polispermę, potem mamy Alternatherę Rosnervik, która tutaj bardzo fajnie w tym, w tym centralnym planie wygląda. Cuphea anagalensis, tak jak już Wam wspomniałem wcześniej, zaistniała, zrobiła się bardzo fajnie tutaj różowa. Ona coraz niżej się wybarwia, także od samej góry w dół coraz więcej listków jest wybarwionych na pomarańczowo i to mnie bardzo cieszy. Limnophila, Limnophila Aromatica Mini, Diandra Didiplis, tam z tyłu mamy Ludwigię Gold, Tonina Fluviatilis, jak widzicie, no tutaj szaleństwo. E, oczywiście Ludwigia glandulosa. E, I teraz nie wiem, czy ta z tyłu sadzonka, prawdopodobnie to nie jest glanduloza, ta z tyłu, co za nim rośnie, tylko też to jest Ludwigia repens, e, ta bordowa. E, tam glanduloza rośnie sobie z dołu, następna sadzonka, którą już oddzieliłem i rośnie sobie samodzielnie, także niedługo ona będzie, że tak powiem, też bardzo fajnie wyglądała. Zobaczcie sobie tutaj na przybliżeniu, jak ta glanduloza fajnie wygląda. Oczywiście roślinki sobie bąbelkują. Tutaj mamy Pogostemon erectus. Znowu tutaj mamy małą szczepkę Ludwigi Mini Esperet, Staurogyne repens, Red Devil, Alternatera Reineckii Mini. Tutaj jak widzicie te takie bardziej odznaczające się do, w górę sterczące listeczki, no radzą sobie fajnie. I co mnie cieszy, mimo tego, że Rotala tutaj Pearl była już też u mnie na wymarciu, to jak widzicie też zaczyna odbijać. Oczywiście zaraz Wam powiem, co jeszcze do tych roślinek, bo, bo, bo to, że ona odbija, to jest jedna sprawa. Jeszcze tutaj mamy Staurogyne Brown. No i tu skończymy sobie gałęzatki, jakieś tam resztki Heńka niewykopane. No i oczywiście Co? Co, mój mały żbiku? Aha, super. Tak, bo pomocnik numer trzy dzisiaj był ze mną w sklepie i dokupił sobie sześć kirysków panda, które, takie jak widzicie, malutkie tutaj sobie buszują po zbiorniczku. Bardzo się cieszę z tego powodu. No, także tak to wygląda. Co do roślinek, no to właśnie wracając do, do tematu, który poruszyłem przed chwilką, chociażby tutaj tej Rotali Pearl właśnie. Bardzo się cieszę, że to wszystko ruszyło, że te blokady zeszły i to widać naprawdę gołym okiem, bo nawóz został wprowadzony około czterech dni temu, a efekty są po tych czterech dniach piorunujące. Jak wiemy, w akwarystyce wszystko potrzebuje czasu i to nie da się tak od razu zrobić, że wlejemy nawóz i od razu wszystko wybucha i tak dalej. No w tym przypadku ewidentnie to była blokada raczej, aniżeli braki. Po prostu, znaczy się braki w nawozie spowodowały blokady na roślinach, o, w ten sposób. I w momencie, kiedy ten nawóz został rzeczywiście tutaj uzupełniony, no to od razu te roślinki, jak widzicie, wybuchły po prostu, wybuchły kolorami i coraz lepiej jest z dnia na dzień, jest coraz lepiej, także tak to wygląda. To właśnie chciałem Wam pokazać wczoraj, no niestety nie miałem wczoraj zbytnio czasu. Dzisiaj nagrywam na prędkości ten film, bo też jak wiadomo różne rzeczy, obowiązki, praca jeszcze czeka mnie dzisiaj, więc e, chciałem Wam nagrać po prostu ten filmik. E, a co właśnie do tych roślinek, e, które tutaj są e, i które, że tak powiem, będą, bo jak widzicie tutaj są już pewne szpalery pozostawiane, gdzieniegdzie są miejsca, na przykład tu jest cały trzeci plan wolny tutaj, prawdopodobnie wyleci chyba w dziewięćdziesięciu procentach Ludwigia Gold. Ja sobie zostawię tylko takie najładniejsze sadzonki, więc cały trzeci plan będzie z tyłu tutaj do wypełnienia, jeszcze za pogostemonem. No i troszeczkę roślinek na pierwszy plan przyjdzie. Tutaj, nie wiem, może już się domyślacie albo i nie, co będzie, jaka roślinka by się tutaj najbardziej nadawała. Ja mam w planie, tak jak Wam powiedziałem wcześniej, jeżeli uda mi się ogarnąć pod względem nawozowym to akwarium, no to na pewno chcę wrócić do Ludwigi Kuby, do Ludwigi Pantanal, do Ludwigi White. To są takie jak gdyby podstawowe trzy rośliny. Pogostemon Kimberly. Co tam jeszcze? No zobaczymy. Może jakąś tą akuratę Ludwigię, taką tą drobnolistną gdzieś tutaj zrobimy. Może jakiś trawniczek się posadzi z przodu. No i jakieś, jakieś tutaj, kurczę, nie wiem, roślinki jeszcze, jakieś przerywniki kolorowe, żeby tutaj nie było takiej zwartej kupy zieleni, tylko żeby to jakoś się odznaczało, chociażby tak jak właśnie tutaj w tym miejscu. Oczywiście Roślinki nie są na ten moment jeszcze przycięte, dlatego że daję im jeszcze troszeczkę czasu, żeby, żeby bardziej podrosły, żeby te, te pędy były mocniejsze. One oczywiście po przycięciu będą o wiele ładniej wyglądały, będą wymodelowane, ale ta strona to już tutaj tak powoli zaczyna przypominać to, co bym chciał mieć w swoim akwarium. Także takie segmenty, takie jak gdyby kule, takie kształty, że tak powiem, łukowe. No, w tą stronę będziemy szli. Tutaj ten centralny plan tutaj od polispermy, tutaj przez Alternaterę i Ludwigię do Staurogen Brown. Powiedzmy, że to mniej więcej też tak zostanie. Zobaczymy, w jakim stopniu tutaj wytrzebię te, wytrzebię te roślinki jeszcze, jak mocno je przytnę. No a nad tą stroną jeszcze musimy troszeczkę popracować. Pogostemon na pewno już miejsca nie zmieni, Staurogen Repens też nie. Prawdopodobnie tutaj ta Ludwigia Red wyleci i coś tutaj w jej miejsce wsadzimy. No ale na tą chwilę, no to jak widzicie, tak wygląda mój zbiorniczek. Ja się cieszę oczywiście, że w końcu udało mi się tutaj tych blokad pozbyć. I teraz oprócz tego, że oświetlenie działa fantastycznie, no to jeszcze roślinki po prostu konsumując sobie nawóz mikro i żelazo oddają jak gdyby tutaj nam bardzo piękne kolory. Także pierwszy etap, że tak powiem, reaktywacji tego zbiornika, albo e, może nawet nie reaktywacji, ale już takiego podejścia e, solidnego do tego zbiornika, czyli wymiana oświetlenia, e, zakończony sukcesem. E, drugi etap, e, pozbycie się blokad na roślinach. Myślę, że można w połowie, jesteśmy tutaj w połowie drogi, tak? Zobaczymy dopiero jak, <laughs> jak wstawię toninę, toninę belem, to zobaczymy dopiero, czy rzeczywiście te blokady tutaj zeszły, bo jak mi nie popali jej, to rzeczywiście będzie można odtrąbić sukces. No i wtedy, wtedy się weźmiemy już za te roślinki najtrudniejsze, najbardziej wymagające i za taki aquascaping już taki porządny, takie już porządne obrobienie tych roślinek, porządne znalezienie im konkretnych miejsc, bo to wiecie, pierw były eksperymenty, teraz już wiem mniej więcej, które rośliny lubią jakie miejsca w tym akwarium, gdzie im się najlepiej rośnie, gdzie najlepiej pobierają składniki mineralne dla siebie. Także ten etap też już mam za sobą i w tym momencie zostaje mi tylko utrzymanie parametrów. Zbiornik musi przetrwać mój urlop nadchodzący, który się już zbliża długimi, długimi krokami. No i jak przyjadę po urlopie, no to bierzemy się od razu za te roślinki najbardziej wymagające. No to co? Tyle jeżeli chodzi o mnie dzisiaj.
Postaram się Wam wrzucić jeszcze jakiś update przed moim wyjazdem na urlop, żebyście widzieli, jak wygląda akwarium przed urlopem. Jak przyjadę oczywiście z urlopu, od razu nakręcę filmik, wrzucę Wam kolejny, jak już wygląda akwarium po urlopie, tak jak je zastałem. No i będziemy kminić dalej, zastanawiać się, które roślinki w pierwszej kolejności gdzie pomontujemy. Dobra, dzięki Wam serdecznie za uwagę. Dziękuję również wszystkim subskrybentom nowym i starym, którzy mnie tutaj wspieracie. Dziękuję za Wasze komentarze. Kanał rozwija się dosyć fajnie, powiem Wam szczerze, mamy ponad czterysta dziesięć subów w tym momencie na kanale, także bardzo mnie to cieszy, że, że mimo tych takich czasami moich przydługawych pogadaninek tutaj na temat różnych rzeczy o akwarystyce, jest, jest te czterysta dziesięć osób, którym chce się to słuchać i bardzo mnie to cieszy, także oby tak dalej, trzymajcie kciuki. Jak, jak kanał się będzie rozwijał, oczywiście też będą z tego tytułu bonusy i propsy dla Was, bo ja, ja, ja zawsze staram się, że tak powiem, dzielić swoim sukcesem z innymi, także subskrybenci, jeżeli się do tego przyczynia, przyczyniają tutaj do rozwoju tego kanału, no to też w jakiś sposób będę chcia-, chciał Wam za to odwdzięczyć. No, a teraz trzymajcie się, do zobaczenia, jak zwykle życzę Wam miłego tygodnia. No i co, papatki, tak? A pomocnik numer trzy coś powie? Trzymajcie się, pozdrowisz wszystkich? Powiedz, pozdrawiam, trzymajcie się.
Trzymajcie się.
A głośniej trochę, bo ci tak nie słychać.
Trzymajcie się.
Trzymajcie się, tak? Pozdrawiamy Was. Patrzcie, tutaj są te nowe kiryski, które właściwie jeden, który pomocnik numer trzy sobie wybrał. No. Dobra, to trzymajcie się, papa.